Cześć, a dziś zabieram Was na targ staroci, więc chodźcie ze mną chociaż wirtualnie.
A ja sobie gram na gramofonie, trali tralalala, trali tralalala.
Pierwsza torba z płytami znaleziona, już tu przeglądaliśmy. Dwa fajne tematy, ale mocno zniszczone. Zobaczymy, co tu jest. Aha. Coś się może weźmie. Młodzież też wybiera.
Dziewięć i pół tysiąca A U z, z tunerem do Holandii do syna, bo tutaj są za niskie ceny.
No tak, na targu staroci to
Siódemkę przywiozłem teraz Sansui. Mam na O L X-ie wystawione.
fajne zabaweczki. Chyba bardziej niemieckie rzeczy, wiesz? Po prostu.
Szlagiery.
Szlagierów dużo, no. Edith Piaf, to już nie szlagiery. Okay. Taki. Ja idę dalej chyba. O, tu jeszcze są jakieś też składanki. Pokażę wam to Nordmandę, bo fajne jest. Tygryski.
Cudów a cudów dzisiaj. Co znalazłeś?
Są ciekawsze.
Jaką historię? O matko, YouTube to zablokować może. Ale zobacz, jaki dual z instrukcją. Idę dalej, a ty przeglądaj.
Mhm.
Dzisiejsze zakupy są dość, można powiedzieć, dziwne. Zresztą zobaczycie sami za chwilę, więc zobaczymy, jak też je skomentujecie w komentarzach. Zaczynam od bardzo dziwnej rzeczy. Dlaczego? Dlatego, że jest to płyta Grand, Grand Prix Stereo, Grand Prix Stereo z wyścigów jakiejś chyba Formuły jeden. Dokładnie. Ja nie zbieram takich rzeczy, ale ostatnio okazało się, że mój serdeczny kolega, jak mu sprezentowałem taką płytę jako ciekawostkę, zakochał się w tego typu dźwiękach, bo też jest miłośnikiem właśnie samochodów. No i teraz jak już spotykam takie rzeczy, więc kupuję je dla niego. No i ta płyta trafia do niego. No to już jest niespodzianka, pewnie zobaczy w tym odcinku, co mu kupiłem. Dobra, co dalej? To jest płyta, którą już posiadam w swojej kolekcji, zresztą pewnie większość z Was śledzi ten kanał na bieżąco. No to zapyta, a dlaczego ją kupiłeś drugi raz? No dlatego, że była w tak dobrej cenie, a wcześniej się okazało, że zapłaciłem za nią i tak dobrą cenę, niższą niż rynkową, no ale ta jest zupełnie niższa niż rynkowa była. Zresztą te płyty kupowałem w takich pakietach. Całą kwotę Wam podam na końcu, a kto nie subskrybuje, to niech już teraz kliknie subskrybuj, dzwoneczek, powiadomienia, żeby żaden film Cię nie ominął. No i oczywiście zapraszam do komentowania, udostępniania tych filmów, gdzieś tam szarowania po różnych grupach na Facebooku i gdzie tylko chcecie, żeby się ten materiał roznosił dalej. No i teraz ta płyta. Yy, płyta, można powiedzieć, że czy rzadka? No, rzadko spotykana na takim rynku wtórnym. Yy, dostępna gdzieś na rynku wtórnym w internecie, ale też ta kwota jest dość duża. A tutaj drugi raz w moich rękach, drugi album, chyba i ostatni Korby, jak się nie mylę. W bardzo dobrym stanie ta płyta. Pochwalę Wam się. O, tak wygląda. Tak się prezentuje. Jedyny minus to ona chyba nie miała koperty. Ja tą kopertę jej zaaplikowałem, żeby nie uległa zniszczeniu, bo aż dziwne, że nie była zniszczona pomimo braku koperty.
Ok, niech leży, niech czeka, bo powiem Wam szczerze, szkoda było po prostu tą płytę zostawić. No i teraz pokażę Wam płytę, mm, którą pewnie większość z Was posiada w swojej kolekcji. Ja na targu staroci albo trafiałem je w złym stanie, albo dość drogie u osób sprzedających, a tutaj trafiła się, proszę bardzo, płyta Marillion. Jest to wydanie epokowe niemieckie, w świetnym też stanie. Może ją nawet wyciągnę, Wam pokażę. O, chociaż chwilę, zobaczycie, jak się pięknie mieni. Też była wykąpana przed tym filmem. Ok. Niektórzy będą zarzucać, że e, tanio kupuję płyty, no ale o to w tym chodzi, żeby nie przepłacać też, tak jak się buduje kolekcję, bo e, dzisiaj można wszystko kupić, no ale raczej ja wolę e, szukać niż e, łatwo kupować w internecie. No i druga płyta tego zespołu Marillion, chyba klasyk nad klasyki, też epokowe wydanie niemieckie na gatefoldzie. No i też w rewelacyjnym stanie. Aż zdziwiony byłem, czyli być może te płyty należały dwie Marillion do kogoś, kto kupił je, a ich nie słuchał, bo nie przypadła mu ta muzyka do gustu. No cóż, też tak może bywa. Zresztą pewnie nie jeden z Was ma jakąś płytę, którą dostał albo kupił kiedyś przypadkowo, no i odsłuchał raz, nie siadła i leży na półce, a się nie pozbywa. I teraz Wam przypominam o czym? O, moim audy- o mojej audycji w Radiu Bemowo. W każdy wtorek szesnasta osiemnasta gram tylko i wyłącznie z czarnych płyt. No, może niedługo zdarzy się jakiś wyjątek, że nie zagram z płyty winylowej, tylko z innego nośnika. Raz już tak było. W sumie tak, bo z Pawłem z winylowego przewodnika graliśmy pocztówki dźwiękowe, z pocztówek dźwiękowych. No ten dźwięk był różny, ale udało się. Spoko nawet to wyszło, uważam, więc myślę, że może to też powtórzymy niebawem. Generalnie też Wam powiem, że na tym targu staroci, na którym teraz byłem i z którego właśnie przekazuję Wam te płyty, no to było bardzo dużo płyt ze składankami, jakieś tam lata osiemdziesiąte, siedemdziesiąte, więc jak ktoś zbiera, to miałby tam po prostu raj, tak jak na przykład Jarek z kanału Jarek Poleca. I na sam koniec mam dwie płyty, które uważam, że według mojej opinii za najlepsze strzały z tego wyjazdu. Pierwsza rzecz, no i tutaj będę Was prosił o pewną pomoc. Kobranocka, moi drodzy, sztuka jest skarpetą, skarpetką Kulawego, osiemdziesiąty chyba ósmy rok, jak się nie mylę. No i teraz tak, niby płyta wydana jest tutaj, jest logo klubu płytowego Razem. Płyta też w bardzo dobrym stanie. Zresztą zobaczcie, nawet ta okładka jest w świetnym stanie.
I teraz co? Tak wygląda w środku. No a teraz moje zapytanie, no bo tak, klub płytowy razem jest jako logówka, tutaj była z tyłu okładki, tutaj jest też na labelu, a tutaj jest logo już zupełnie inne. I to mnie trochę zaskakuje. Tu jest Helikon. To mnie zaskakuje właśnie, czy to była jakaś taka kooperacja tych dwóch wytwórni. Jeśli chodzi o to wydawnictwo, jeśli ktoś posiada taką wiedzę, no to podziel się też z moimi widzami, no bo nie wszyscy pewnie posiadają taką wiedzę, a pewnie wiele osób jest ciekawych, dlaczego tak jest. Płyta chyba rzadka. Nie wiem, no dajcie też znać w komentarzu, bo ja ją pierwszy raz zobaczyłem na targu staroci i od razu po prostu kupiłem. Sprawdziłem wcześniej oczywiście stan. No i ostatnia płyta, a może ją jeszcze odłożę, zanim pokażę ostatnią. O, tutaj ją sobie odłożę. O, przekręcę jeszcze gadżecik, może jeszcze raz. Coś tam wybiorę innego. Nie, no to mi nie podoba się jeszcze to. O nie, nic nie gra na razie. Będzie grało, to będzie na playing. O, może coś takiego zostawię. Nie, to zostawię teraz. No i ostatnia płyta. E, Płyty, której szukam w oryginalnej okładce. A tutaj jest już w tej ocenzurowanej. Jimi Hendrix i moi drodzy, na pięknym gatefoldzie. Też dwupłytowe wydanie. Też w ogóle w świetnym stanie. Chociaż Wam jedną pokażę na potwierdzenie moich słów. Powiem Wam, co mnie zaskoczyło, że jak sprawdzałem na Discogsie, jest to no, wydanie z siedemdziesiątego roku niemieckie, więc dość niskie wydanie, czyli epokowe, jak to można określić. A w sumie drugą też Wam pokażę, żeby nie było, że może druga jest porysowana albo zniszczona i dlatego nie chciałem pokazać, bo, bo taki miałem kaprys. A nie, a pokażę Wam. Jak też widzieliście, to mm, w jednym momencie, kiedy nagrywałem i przeglądałem płyty, to dużo było płyt, na przykład Pink Floyd. Też w takich stanach średnich, dlatego się nie zdecydowałem kupić. Zresztą niektóre też posiadam w swojej kolekcji, a niektóre też tam posiadały dość sporą cenę, dość dużą cenę. Nie wiem dlaczego, ale taki był sprzedawca, że na przykład wycenił najdrożej Pink Floyd, a to resztę, no to wycenił, uwaga, zaraz Wam powiem, za całość zapłaciłem dokładnie, yy, moi drodzy, dwieście złotych. Więc yy, tu jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Sześć płyt, no to wychodzą te płyty po trzydzieści parę złotych, to uważam, że jak na takie tytuły to chyba e, naprawdę dobry strzał.
Zresztą sami dajcie znać w komentarzu. Ja uważam, że ten wyjazd to był jeden z moich takich ciekawszych, lepszych w tym sezonie, który się zaczął letnim, wyjazdów na targi staroci, więc też Wam polecam tak aktywnie spędzać czas, bo dużo się spaceruje, dużo się schyla, więc są to jakieś tam ćwiczenia, a, a później też można sobie wieczorem odpocząć i posłuchać właśnie tych swoich zakupów winylowych. To by było na tyle, moi drodzy. Do usłyszenia, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!